Nazywam się Szymon Kwiatek. Jestem uczniem klasy siódmej Zespołu Szkolno-Przedszkolnego numer trzy w Chełmie. Jestem wolontariuszem Szkolnego Koła Caritas, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a także członkiem Młodzieżowej Rady Miasta w Chełmie. <clears throat> Działalność charytatywną angażuję się już od wielu lat. Zaczynałem jako kilkuletni chłopiec, zainspirowany udziałem moich rodziców w różnych akcjach oraz aktywnością charytatywną cioci, która w dwutysięcznym roku utworzyła pierwsze w archidiecezji lubelskiej szkołę, szkolne koło Caritas. Wspólnie z rodziną braliśmy udział w akcjach Kilometry Dobra i Biegi Caritas. Na początku byłem uczestnikiem, a w kolejnych latach uczestnikiem i wolontariuszem, wspierającym organizatorów i innych uczestników. Pozyskiwałem sponsorów na bieg. Zebrane w czasie tych akcji pieniądze były przekazywane między innymi na leczenie chorych dzieci. Wspierałem akcję Poducha Malucha. Była to zbiórka kolorowych poduszek, które zostały przekazane na oddziały dziecięce, między innymi w Chełmie. Działając w szkolnym kole Caritas, podejmuję zadania proponowane przez Centralę Caritas Archidiecezji Lubelskiej. Konkursy Cztery razy wy, Mam tę moc, Światowy Dzień Chorego, a także przedstawiam swoje pomysły, które staram się realizować w środowisku lokalnym, zachęcając też innych do działania. Wiele razy uczestniczyłem w przygotowywaniu koncertów i różnych uroczystości dla seniorów z Domu Opieki Społecznej w Nowinach. Były to między innymi Jasełka, Dzień Kobiet i koncerty świąteczne. Wspólnie z innymi wolontariuszami wykonywałem kartki z życzeniami na święta Bożego Narodzenia i Wielkanoc. Przygotowywałem własnoręcznie wykonane stroiki, ozdoby dla podopiecznych Domu Pomocy Społecznej, uczestników warsztatów terapii zajęciowej w Chełmie. Byłem zaangażowany w organizację zbiórek charytatywnych, między innymi żywności, środków higienicznych, ciepłej odzieży, czapki, szaliki, yy, skarpety oraz rękawice. Oraz artykułów papierniczych i plastycznych dla potrzebujących seniorów i dzieci przebywających w szpitalach lub też ośrodków dla bezdomnych i dla uchodźców, którzy przybywali do nas z Ukrainy.
Wspólnie z tatą wspierałem przybywających do nas uchodźców z Ukrainy. Pomagałem, jak umiałem, już od pierwszych dni wojny, między innymi na dworcu kolejowym rozdawaliśmy ciepłe posiłki dla podróżujących pociągami, a także słodycze dla dzieci. W kwietniu tego roku wspólnie z koleżanką prezentowałem działalność wolontariacką naszego koła Caritas podczas konferencji organizowanej przez Kuratorium Oświaty w Lublinie. Było to dla nas bardzo ważne i podniosłe wydarzenie, podczas którego mieliśmy okazję podsumować naszą działalność charytatywną. Zawsze podziwiałem osoby angażujące się w organizację charytatywnej zbiórki pieniężnej w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wraz z rodzicami co roku wspieraliśmy tę akcję. Z czasem postanowiłem zwiększyć moje zaangażowanie w ten rodzaj pomocy potrzebującym i od dwóch lat jestem pełnoprawnym wolontariuszem orkiestry. Moja działalność nie ogranicza się tylko do akcji charytatywnych, chociaż jest to dla mnie bardzo ważna dziedzina. Staram się także aktywnie angażować w życie szkoły i naszej społeczności lokalnej, organizując różne wydarzenia, koncerty, spotkania, które mają na celu promowanie kultury oraz integrację różnych grup i społeczności. Wraz z tatą, który napisał projekt modernizacji boiska realizowany w ramach budżetu obywatelskiego, promowałem to przedsięwzięcie wśród uczniów, rodziców i, całym, i całej społeczności szkolnej, rozwieszając plakaty, prowadząc akcję informacyjną oraz zachęcając do głosowania. Dzięki między innymi moim działaniom projekt przeszedł i przy Z S P numer trzy powstało nowe boisko. W tym roku szkolnym moi koledzy i koleżanki ze szkoły wystawili moją kandydaturę do Młodzieżowej Rady. Dzięki ich zaufaniu zostałem radnym i mogę reprezentować moją szkołę, uczniów i społeczność lokalną oraz aktywnie działać na ich rzecz. Udało mi się między innymi zorganizować szkolenie z pierwszej pomocy przedmedycznej, w której wzięli udział uczniowie z mojej szkoły.
Działanie na rzecz drugiego człowieka jest dla mnie bardzo ważne i daje mi ogromną radość i satysfakcję. Każda akcja, która przynosi coś dobrego dla drugiego człowieka, motywuje mnie do podejmowania wciąż nowych aktywności w tym zakresie. Uważam, że pomaganie ludziom to dawanie im radości i sprawianie, że się uśmiechają, nawet jeśli w życiu jest im trudno. Niosąc pomoc drugiemu człowiekowi, okazując mu wsparcie i nie pozostawiając go w potrzebie, jest się w pełni szczęśliwym człowiekiem.